Witam cię, Cunradzie.
Dobry wieczór, Krawiec, i dobry wieczór, mili słuchacze Nocne Radio. Bardzo ciekawa audycja.
Masz boską jakość dźwięku dla odmiany.
Ja w porównaniu, tak, no,
W porównaniu do potrzeby po prostu brzmisz bosko. No to słuchaj, to może ja niczym Claude Monet zacznę pytaniem. Jak ty postrzegasz przyszłość naszej cywilizacji, Cunradzie? Jak to będzie?
z optymizmem, ponieważ pojawił się Zbawiciel, w związku z tym nie wszystko stracone i jest nadzieja.
O.
Czy takiej odpowiedzi ode mnie oczekiwałeś?
No mówi się, że nadzieja umiera ostatnia, nawet kiedy Władca Snów się pojedynkował z demonem na takie licytowanie się na to, kto wymyśli potężniejszą rzecz, która przyćmi tą poprzednią, to ostatnia była właśnie nadzieja i to padło z ust Sandmana i demon już nie potrafił nic, wiesz, ponad to, nie? Bo nadzieja jest zawsze na końcu i nigdy nie umiera. A zaczęło się od muchy, którą zjada jaszczurka, jaszczurkę z kolei myśliwy łapał, myśliwego zastrzeliwał z karabinu jakiś tam silniejszy myśliwy. No a nadzieja jest niepokonana, więc może coś w tym jest, co mówisz.
A czy pamiętasz może bardzo dawny film z mojej młodości licealnej, Imperium kontratakuje z cyklu Gwiezdne Wojny? To chyba była druga część, jakby drugi epizod.
Drugi w kolejności i piąty epizod. Tak, tak.
Tak, i tam była taka scena, w której Luke Skywalker po pojmaniu, zamrożeniu swojego przyjaciela Hana Solo, tam rozmawia z mistrzem Jodą i pyta go: mistrzu Joda, a co będzie z tym Hanem Solo, czy zginie? Pamiętasz tą scenę?
Tak.
A wtedy mistrz Joda, mistrz Jedi, znawca mocy wszechświata, powiedział to takie słowo, które, widzisz, wpłynęło na resztę mojego życia. Być może mnie ukształtowało to zdanie. On powiedział, przyszłość jest płynna, coś takiego, płynna, zmienna, powiedzmy.
Przyszłość jest niejasna, chyba powiedział.
Niejasna, coś takiego, że nie ma przyszłości, bo Luke Skywalker pytał mniej więcej tak jak ty, tak, że czy zginie, czyli czy będzie tak albo tak. A wtedy po raz pierwszy, i tak w tej naszej cywilizacji do tej pory byłem wychowywany i tak się myślało. Jaka będzie przyszłość, tak? Idę do wróżki, żeby mi powiedziała, jaka będzie przyszłość. A mistrz Joda w tym drugim epizodzie Gwiezdnych Wojen powiedział zupełnie inną filozofię, zupełnie inne nastawienie. Nie ma przyszłości, my ją tworzymy. Jeżeli wykonasz to i to, to taka będzie przyszłość. Ona gdzieś tam być może jest, ale możesz ją zmienić, jeżeli na przykład wyćwiczysz się na rycerza Jedi i polecisz i będziesz próbować uratować swojego przyjaciela Hana Solo. I to na mnie tak wpłynęło, że zacząłem właśnie myśleć inaczej o rzeczywistości, o religii, o przyszłości między innymi. No i teraz też tobie odpowiem, że ty mnie pytasz, jak widzisz przyszłość cywilizacji? No to właśnie tak samo ci odpowiem jak mistrz Yoda. To zależy, przyszłość jest niejasna. Jeżeli poprzecie Zbawiciela, to przyszłość będzie lepsza. Jeżeli odrzucicie Zbawiciela, to przyszłość będzie gorsza.
No dobra, a tak coś nie w temacie swojej misji zbawicielskiej może?
No ale to jest właśnie to. To bardzo blisko dotyczy tematu twojej audycji.
Mhm.
Ty powiedziałeś coś takiego, że przypadek nie istnieje, że to i tak dalej. I jest coś takiego, to się nazywa, już wspomniał chyba Potrzeba o tym, od dawna rozważany problem filozofii. Między innymi, ponieważ chcę się tym zajmować, chcę pisać jakieś traktaty filozoficzne na ten temat, to dlatego dążę do tego, żeby podjąć studia filozoficzne i zająć się tym, w cudzysłowie, na poważnie. I nazywa się to determinizm. Na Wikipedii wyczytałem determinizm przyczynowy. Koncepcja filozoficzna, według której wszystkie zdarzenia w ramach przyjętych założeń są połączone związkiem przyczynowo-skutkowym. Zatem każde zdarzenie i stan jest zdeterminowane przez swoje uprzednio istniejące przyczyny. Również zdarzenie i stan, czyli dokładnie to, co ty powiedziałeś w audycji, tak?
No, też tak myślę.
Czyli określiłeś, odwołałeś się do dawnych sporów filozoficznych deterministów, chyba z liberalnym podejściem, że jednak jest wolność. To dotyczy również to zagadnienie pojęcia wolnej woli. Czy ludzie w ogóle mają wolną wolę? Czy cokolwiek od nas zależy? Bo
No ja twierdzę, że mają, ale na poziomie takim niższym, przy takich bardzo, no takich prostych i trywialnych decyzjach. Czy wiesz, czy pójdę w tą stronę, czy pójdę w tą, czy sięgnę po książkę taką, czy spotkam się z... Bardzo okazuje się, dużo zmienia to, z kim się spotkamy i jakie znajomości mamy. To jedna taka decyzja, czy pójdę i spotkam się z Zenkiem, który mi proponuje coś, to potrafi zmienić nam cały fraktal przyszłych wydarzeń, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej.
właśnie do tego zmierzam. Ale ja chcę powiedzieć, że temat jest większy i ten temat omówię w piątkowej mojej audycji w Nocnym Radio, właśnie temu poświęcę i tam będę to rozważał w większych szczegółach, podam różne tam cytaty i nazwiska. Także zapraszam na piątek po 21 już.
No jednak będę cię naciskał, jakie są twoje przewidywania na przykład geopolityczne.
Ale poczekaj chwilę jeszcze, bo chcę wrócić do poprzedniego twojego pytania i poprzednich wydarzeń w tej audycji.
Mhm.
Zadzwonił do ciebie Jacek Blacha i zmasakrował brzydkimi słowami, bardzo dużo brzydkich słów padło pod adresem statystyki, tak? Statystyki. A tymczasem to jest bardzo, jeszcze raz powtarzam dobitnie, bardzo ważne i duże zagadnienie w biznesie i w informatyce światowej. Nazywa się to Big Data.
Cały Amazon, cały Google, cały Microsoft opiera się na statystyce.
No właśnie.
Oni za darmo nam wszystko dają, YouTube'a nam dają, konta e-mail, bo co oni od nas chcą? Nasze dane, statystyka.
Tak, dokładnie.
Co my klikamy? Co się okazało? Analitycy, matematycy, właśnie statystycy stwierdzili, że właśnie można przewidywać przyszłość na podstawie tych rzekomo, jak ty powiedziałeś przed chwilą, przypadkowych decyzji ludzi. To oni stwierdzili, tu nie ma przypadków. Ludzie szukają tam czegoś, na przykład, nie wiem, w jakiej cenie są chusteczki do nosa higieniczne. Okazuje się, że to przepowiada wybuch epidemii grypy na przykład. Ja to przykład podaję, mniej więcej o to chodzi. Czyli ty twierdzisz, to właśnie to, co powiedziałem wcześniej o tej wielkiej debacie filozoficznej, od dawna się toczącej, determinizm i tak dalej, czy mają ludzie wolną wolę, czy wszystko zależy od poprzednich wydarzeń. To filozofowie już zeszli na o wiele niższy poziom i oni stwierdzili, to tobie się wydaje, że ty podejmujesz przypadkową decyzję, ale nawet te małe decyzje nie są przypadkowe. Tylko właśnie biorąc pod uwagę statystyki, one też są kierowane czymś. Albo na przykład dziecko albo dorosły naoglądało się na przykład 30 reklam w minionym tygodniu jakiegoś tam batonika albo czegoś tam. I słuchaj, jadą do centrum handlowego w weekend na zakupy i tak przypadkowo, kompletnie, wiesz, a wiesz co, tak mi przyszło do głowy, kupmy jeszcze to, prawda? I im się wydaje, że to jest przypadkowa decyzja, ale ona została przygotowana przez 30 reklam, które widzieli w poprzednim tygodniu czy miesiącu. Także te tak zwane przypadkowości mogą być również zdeterminowane, a my mamy tylko złudzenie przypadkowości. Także nie mówię jak jest, tylko zwracam twoją uwagę i słuchaczy, że to, co powiedziałeś, wymaga dalszych badań, rozważań, jak to jest naprawdę. Na przykład miłość, seks, tak? Czy tego typu. Dlaczego się tak dobieramy, a nie inaczej? Na przykład, dlaczego ktoś się zrodził jako dziecko? No bo się okazało, że niby przypadkowo ktoś, jego rodzice się spotkali na jakiejś imprezie, na jakiejś tam, nie wiem, urodzinach, urodziny czy u znajomych, wiesz, i wpadli sobie w oko, mówi się na to miłość od pierwszego zdarzenia i mówi się przypadek, tak? A to nie, że ponoć jesteśmy zdeterminowani jakimiś tam hormonami, jakimś wychowaniem rodzinnym, czy oczywiście ja nie twierdzę, że zupełnie przypadków nie ma, ale zwracam uwagę na to, że mnóstwo z naszych zachowań i wyników na przykład wyborczych, pytałeś o polityczną sytuację, prawda?
wynika z jakichś przyczyn istniejących wcześniej, przed tym wydarzeniem.
No z zakochanymi to jest też najczęściej tak, że muszą odpowiadać sobie pod względem zapachów. To jest tak, że jeśli zapach drugiej osoby nam nie pasuje, to nic z tego nie będzie najprawdopodobniej.
Tak właśnie do tego zmierzam. Świetnie. Podobnie rysy twarzy.
Bo będzie nam się źle ze sobą spało, źle przebywało. Nawet jeśli tego w dosłowny sposób nie odczytamy, tak, to po prostu coś nam tam w podświadomości nie będzie grało.
Tak jest. Podobnie ty powiedziałeś na początku audycji, a bo ja mam takie brwi czy coś, po rysach twarzy można poznać, kto jest dobry, nie. No to właśnie kochankowie czy partnerzy, młodzi czy nie młodzi, właśnie też to używają, że po prostu to nam się wydaje, że przypadkowo tak się, ale to może być głęboko w nas zakodowane na podświadomym poziomie. Ale co jeszcze chcę wspomnieć, o czym bym właśnie mówił, dzisiaj wspomnę tylko, a zapraszam na CZAS44 na piątek. Otóż bardzo nie wiem, czy ty to o tym słyszałeś, jeżeli nie, no to właśnie teraz wspomnę. Bardzo bym ciebie zachęcał do rozczytania. W Polsce, w polskiej kulturze jest tego niewiele, ale chyba przetłumaczono jego książkę, Buka, na mowę polską. Autorem był Nassim, też podwójne S, Nassim Nicholas Taleb. Taleb, taki pisarz, autor, napisał książkę Black Swan, Czarny łabędź. I teraz poczytam krótko. Czarne łabędzie to wydarzenia niezwykle rzadkie, znajdujące się na samym krańcu ogona rozkładu prawdopodobieństwa. Po prostu nikt tego nie był w stanie, to Jacek Welblacha właśnie powiedział o jak gdyby rodzajach czarnych łabędzi, że on ci mówi, że wszystkie przesłanki mówią, że to się nie może udać, a się coś ktoś spróbował i się udało, prawda? To są...
No czasem się mówi też anomalia, nie? Na przykład.
Tak, to jest takie wymyślono czarny łabędź. Ja nie mówię, żeby się trzymać tej nazwy, ale zwracam uwagę na to, że to się tak pojawiło. Black Swan. Rzadkie zdarzenia, ale wywierające olbrzymi wpływ na otoczenie i świat. Tak?
No, coś w tym jest.
I Taleb twierdzi, że na czarne łabędzie można się przygotować, czyli po angielsku się mówi expect unexpected, czyli przygotuj się na coś, co jest nieprzewidywalne, na coś nie można się przygotować. To jest taki paradoks, ale oni już w tej kulturze tutaj, nie wiem, amerykańskiej, anglosaskiej, oni wiedzą, że takie zdarzenia się zdarzają, że wszystko można zaplanować, a wtedy się zjawia coś niezaplanowanego, na przykład wielka burza i tak, na przykład z wojennych przypadków, tak? To się zdarzyło kilka razy już Hitlerowi, Napoleonowi i tak dalej. O, mamy większą armię, pobijemy tam Rosjan tego, no to dojdziemy do Moskwy i tak dalej. Nagle czarny łabędź się pojawia, ostra, super ostra zima z temperaturami do minus 30, tak?
No kto to przewidział? Przecież trzy zimy, jak planowaliśmy tą wojnę, tą kampanię, to nie było takich ostrych zim.
No.
No właśnie.
Takim największym czarnym łabędziem może się okazać, że jednak jest istnienie Boga. Czegoś, czego zakładamy, że nie powinno go być, bo wszystko nam mówi, że to jest nieracjonalne na przykład, a to jest taki, wiesz, właśnie największy czarny łabędź, nie? A jednak jest.
No to ja do tego zmierzam, że ja odkryłem te rzeczy, prawdopodobieństwa, na przykład przewidywanie przyszłości. To, co powiedziałeś na samym początku audycji. Na przykład w mojej rodzinie moja babcia przewidywała przyszłość, a po niej ja przewidziałem. Mam zdarzenia, że potrafię przewidzieć. I ty powiedziałeś, że intuicja nie istnieje. No istnieje, bo w moim życiu jest intuicja, jeżeli nie wprost przewidywanie zdarzeń przyszłych. W związku z tym
Ja powiedziałem, że istnieje, tylko ja ją widzę trochę inaczej, że to jest po prostu wyciąganie wniosków na podstawie rzeczy ledwo co dostrzegalnych, ale które istnieją, ale są po prostu bardzo, wręcz dla niektórych całkowicie niedostrzegalne, a dla innych są ledwo co widoczne.
inaczej, aha. Tak. Tak.
Tak to postrzegam.
To prawda, bardzo ciekawie to powiedziałeś, ale ja ci na czat żartobliwie napisałem, ale mnie striggerowałeś tym.
No dzisiaj to każdy każdego triggeruje, słuchajcie, no już i Potrzeba znowu striggerowany był przed chwilą i w ogóle wszyscy striggerowani dzisiaj.
Tak, więc striggerowałeś mnie. No właśnie. To ja ci wytłumaczę dlaczego. Ponieważ tak, bardzo fajnie to powiedziałeś, zgadzam się z tobą, tylko że jest jeden problem. Powiem ci to na przykładzie tak zwanych uchodźców syryjskich i kolonizacji Europy przez muzułmanów. Wszyscy to widzą, co się dzieje, a tylko niektórzy dostrzegają zagrożenie. Cała reszta polityków, analityków, filozofów, gospodarki kompletnie ignorują. Czyli ty mówisz, a przecież to nie ma przewidywania, nie ma intuicji, przecież każdy to może dostrzec. Tak, logicznie, na logikę każdy to powinien przewidzieć na podstawie przeszłości, wydarzeń kolonizacji innych kultur, kontynentów, wojen z przeszłości. Ale dziwnym trafem te zjawiska, wydarzenia są na naszych oczach codziennie w gazetach, radiach, telewizjach, a oni to ignorują, nie dostrzegają zagrożenia. Tylko nieliczne jednostki mają tą zdolność jakby myślenia niezależnego i mówią: nie, ludzie, ja przewiduję, że z tego, co się teraz dzieje, będą duże kłopoty. I jeżeli coś nie zrobimy teraz, to z tego będzie wielka tragedia w przyszłości. I teraz pytanie, prorok czy co? Nie, może wybitna jednostka, która nie idzie jak lemming za głównym nurtem mass mediów piorących mózgi i polityków kręcących lody swoje, tylko jest niezdolny do ślepego takiego ślepej głupoty, powiedzmy, tak to nazwijmy, czyli lemingostwa takiego. Mówi się w Polsce z pogardą lemingi, bo idą, nieważne co im się mówi, że to jest groźne.
Mhm.
Oni to ignorują, tylko nieliczne jednostki. Teraz chcę powiedzieć bardzo ważną rzecz, że właśnie znowu pod siebie tutaj skieruję uwagę. W narodzie polskim, w polskiej kulturze jest bardzo niskie poważanie i postrzeganie zjawiska wybitnej jednostki w narodzie.
Tak, to się zgodzę.
Że w kulturze jeszcze szlacheckiej pierwszej Rzeczpospolitej to się od dziecka w tej kulturze wpajało: szlachcic na zagrodzie równy wojewodzie. My, panowie szlachta, my bracia szlachty, my wszyscy równi, równi, nie ma wybitnych jednostek.
Mhm. My mamy wręcz taką chęć, żeby szargać tych wybitnych cały czas.
Tak, tak. To się mówi o polskim piekle, że jak jest wybitny, czym się wyróżnia, to go reszta ściągnie w dół, tak?
Jak zamożny ktoś jest, to też od razu taka niechęć.
Też, ja nie mówię, tak.
Jak mądry, to też, wiesz, klepie biedę i niezauważony. No to tak.
I się jeszcze wyśmieją go, co ty durny, ty tu jakieś idee wymyślasz, jakiś patriotyzm, a mogłeś robić pieniądze, byś był bogaty, a cię nie stać na samochód, mieszkanie, ty durny, ty, i się śmieją, szydzą. Zamiast się zastanowić, moment, ale ty coś przewidujesz, co czeka ten naród za dwie dekady, tak?
No tak. Okej, wiesz co, mam wrażenie, że moglibyśmy bardzo długo dyskutować na takie tematy i fajnie się z tobą o tym rozmawia, ale to zrobimy faktycznie, czy osobną audycję, czy ty poprowadzisz sam?
Osobny. Osobny w piątek, żeby to było na świeżo w piątek, myślę.
No, bo to już też kolejne osoby chciałyby zadzwonić, więc ja powoli już będę się żegnał z tobą, Kunradzie.
Tak. Ja miałem być może troszkę inne plany na piątek, ale ponieważ to jest w poniedziałek, do piątku nie będzie długo i pozostanie słuchaczom w pamięci ta audycja, więc będzie w sam raz kontynuacja w piątek i będziemy rozważać te trudne, ale absolutnie ważne sprawy. Także dziękuję za rozmowę.
Dobrze, to dziękuję ci bardzo.
Zapraszam na piątek wszystkich.
Zapraszamy na piątek, trzymaj się.
Do usłyszenia.